Cześć, zapraszam Was na zakupy ze mną. Jestem w Pepco. Zostawcie jakiś komentarz dla logarytmu YouTube'a. Udostępniajcie mój kanał. Zapraszam Wam na shorts moje krótkie filmy. Możecie zobaczyć, jak mój pies chodzi sobie, radzi, kąpie się w rzece. Możecie zobaczyć, gdzie byłam. A ja Wam tu pokazuję. Jestem teraz, słuchajcie, na, na takich rzeczach papierniczych, ala. Popatrzcie, tu są zeszyty. Ale patrzcie, <coughs> ojejku, pełno takich fajnych worków. Ja jestem fanem tego kota. Nie wiem, czy go znacie. Gościu, nie pamiętam, jak się gościu nazywa, ale e, taką bajkę e, o kocie, e, taką książeczkę e, jest autorem, Francuz, Francuz chyba. Ten kot jest e, no, zajebisty. Idzie go po głowie bije, jak gościu nie wstaje. Kot ma różne dziwne pomysły. Fajne są piórniki. Takie piórniki można wykorzystać jako kosmetyczkę. To nie musi być piórnik szkolny w ogóle. Patrzcie, cena pięć złotych i mamy fajną kosmetyczkę, czy to na jakieś takie swoje długopisy, czy na kosmetyki. Te są po dziesięć złotych. Ale mi się podoba taki kot. I wiecie, że ja kiedyś z moją kuzynką szyłam takie kosmetyczki, koty? dziesięć złotych. Identyczne, nawet ładniejsze. Jakie my piękne szyłyśmy kosmetyczki z cekinami wyszywanymi. Jejku, dziewczyny. Jedną gdzieś mam, albo to moją kuzynkę mam, muszę pokazać wam. No coś pięknego. Tutaj mamy takie urodzinowe zestawy. O. I tutaj, słuchajcie, pełno różnych rzeczy, które mogą się przydać, albo i nie. Ale widzę też kosmetyczki. Nie, to są takie piórniki Marvela za piętnaście złotych. Pełno takich no, zeszycików, notesików. Ja muszę się opamiętać, żeby nie kupować kolejnego zeszycika, notesika. Mi się wszystko przyda. Ja lubię papierowe rzeczy. Niestety mamy tu plecaczki. Idę na coś dla zwierzaków. O, jakaś taka, słuchajcie, nowość za piętnaście złotych. Dziwna. Mamy obruszki, mamy woreczki. Tak patrzę, to jest ładne. dziesięć, ale u mnie to by było minuta, bo niszczyciela mam. E, więc wiecie, ale to jest fajne. Słuchajcie, ile to kosztuje? dwadzieścia złotych. To jest fajne, ale to by od razu zeżarł, by został sznur. Niszczyciel, powiem wam, a jak się zdenerwuje, to już w ogóle, jakie on ma nerwy. Słuchajcie, wy przed kamerą nie widzicie, e, e, dziewięćdziesiąt procent, co to za nerwus? On ma nerwy jak z konserwy. Ja mu tak mówię, nerwy do konserwy. I mamy, słuchajcie, puszkę, patrzcie. Czyżby już była jesień? Hmm? I zaraz wam powiem, jaka cena. Jestem przygotowana. Wkładam okularki. Cena pięć złotych tylko. Pepco, czemu robisz takie małe ceny? O. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. Te niektóre rzeczy pokazywałam, ale tu są nowości. E, tu są, słuchajcie, słoiki. I moment. I taki mały słoik e, kosztuje piętnaście złotych. E, taki średni e, siedemnaście. One bardzo ładne są i one są szklane. I ten duży. Ten duży dwadzieścia. O, tak to się, słuchajcie, prezentuje. E, ja już byłam w Castoramie, już kupiłam rzecz nieplanowaną z Castoramy. Teraz pora, żeby kupić coś nieplanowanego z Pepco. <laughs> Żartuję, słuchajcie, muszę się opamiętać. E, kubek mamy, patrzcie, jaki fikuśny. E, no króluje róż, e, czekajcie, dwadzieścia złotych. Dobra, ten jest ładny, ten jest śliczny. E, jaka cena? piętnaście złotych, piękny jest. Oj, no nie mogę. Lisek. Ale to jest taka ceramika, ja nie wiem, czy to się, słuchajcie, nie uczaska. dziesięć złotych. Ja teraz nie wiem, czy nie wyjdę z, z liskiem. Tylko że to jest takie ceramiczne. Tu mamy w liście za sześć złotych. Mhm. Takie mamy po sześć złotych. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. Nie ma tego kubka, którego pokazywałam wam ostatnio. On był te, też taki super na jesień. E, nie ma go. On miał takie wybite napisy, więc widzicie, jak nie kupicie teraz, to już nie będzie na jesień rzeczy. Super. To mi się podoba. I to kosztuje piętnaście. Ten jest śliczny. E, ten kosztuje dziesięć. Ale mało się picia do niego zmieści. I tak to, słuchajcie, się prezentuje. E, jeszcze tu, słuchajcie, niżej. Patrzę, co jest. E, tam jest jakiś, słuchajcie, kubek. Patrzcie. Z rogiem. Ale nie ma tam tego, co wam pokazywałam jesiennego. No kurczę, ten jest ładny z tym ptaszkiem. Sprawdzimy cenę. osiem złotych. Bardzo ładny. Jest taki, słuchajcie, różowy. Ale to już może jesienny kubek byśmy kupili, ale nie ma tamtego. Zastanawiam się nad lisem, ale To jest, słuchajcie, takie, wiecie, ceramika, ja się boję, że to się utuczy, chociaż jest cudne i ładnie by na zdjęciach wyglądało. E, no, muszę się zastanowić. Dzisiaj na pewno tego nie kupię, bo powiem wam, że tych rzeczy jest dużo, jeszcze w innych sklepach i później, wiecie, zobaczę gdzie indziej i będę miała o, tysiąc kubków. A tak ludzie mają niektórzy. Dajcie znać, czy jesteście kubkowe i macie tysiąc kubków. A później y, otwiera się szafkę i, i kuźwa, i to dramat. Tutaj mamy za dwadzieścia złotych naczynko. I idę, słuchajcie, idę stamtąd. Ja wręcz uciekam stamtąd. E, mamy też kieliszki. No i pokażę wam, e, podobają mi się bardzo e, te, te słuchajcie, rękawice. E, siedemnaście złotych, ale ja takich rzeczy nie używam. To ta po sześć na przykład, e, e, ta po pięć, a ta mi się najbardziej podoba. E, ta też po pięć. Ja takich rzeczy nie używam, biorę ścierę po prostu, więc nie kupię, bo u mnie to będzie zalegać. Dajcie znać, czy używacie tych rękawic. E, no patrzę, słuchajcie, że bardzo dużo jest teraz takich nawet ozdób do muffinek, jak ktoś robi. No, patrzcie, świąteczne te za dziesięć złotych. To jest fajne na imprezę. Za siedem, żeby ozdobić te muffinki. E, bardzo dużo tego jest. I mamy patelnię. Chociaż ja kupuję patelnię w Ikei, wam powiem. Jedną taką mam i, i koniec. Słuchajcie, życzę wam cudnego dnia. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Hejka!